Hej, hej. A dziś chciałem Wam pokazać coś zupełnie innego, coś dalekiego od off-gridu, ale jak to bywa w moim przypadku, wszystko jest ze sobą połączone. To jest wszystko jeden ekosystem. A dziś chciałem Wam zaprezentować centrum zarządzania moim domem, czyli e, tablet e, powieszony na ścianie do zarządzania praktycznie funkcjami, konfiguracjami, no praktycznie wszystkim. Jest to mm, bardzo testowa wersja dashboardu. E, podobną robiłem dla klienta, tylko że mniej rozbudowaną, a u siebie postanowiłem wykorzystać podstawowe komponenty bez jakichś dodatków do przycisków i tym podobnych rzeczy. Oczywiście w przyszłości na pewno upiększę ją, że tak powiem, wypasionymi guziczkami i podobnymi rzeczami, ale na razie jest bardzo prosto i jest bardzo standardowo. Cały pulpit realizowany jest za pośrednictwem tableta Samsung. Dlaczego to urządzenie? Powiem Wam szczerze, znalazłem go w okazyjnej cenie. Był nowy, był na gwarancji i był tydzień stary. Więc no, samo przecie ma się w tym wypadku. Na tablecie został zainstalowany kiosk mode. Oczywiście w wersji wykupionej, czyli zapłaciłem te czterdzieści złotych za tą licencję, ze względu na to, że denerwował mnie na dole napis demo. E, oczywiście launcher z tego kiosk modu nie jest jeszcze aktywowany, ze względu na to, że jeszcze się zastanawiam, jakie dodatkowe funkcje samego core'a Androida będę potrzebował, żeby je później dodać do wyjątków aplikacji. U mnie realizowane jest to tak, że podchodzisz do tableta i kiosk mode powinien wykryć, ale korzysta z kamery, więc no, akurat w tym wypadku nie chce zadziałać. O, teraz zadziałał. E, możliwe, że to jest przez to, że ja tu zmniejszyłem dystans łapania kamery o z osiemdziesięciu procent na dwadzieścia procent. Ale to już w samych ustawieniach kiosk modu. Na razie sobie to testuję. Co my tu mamy? Ja sobie muszę uklęknąć, bo u mnie jest to troszkę niżej. Mamy tutaj e, <clears throat> menu górne. Mamy też blokadę, że przykładowo wtedy widzimy całego Home Assistanta.
Ale my tego na tablecie nie potrzebujemy, więc sobie to zablokujemy. Teraz widzimy ten konkretny dashboard i jego wszystkie podmenu, czyli Home, parter, piętro, klimat, to jest bardzo rozbudowane, e, kamery, pogoda, alarm, piwnica, no teraz się wyłączył, piwnica, ogród, garaż, fotowoltaika i multimedia. Te dwa ostatnie są na inny kolor, ponieważ nad nimi jeszcze pracuję, tak jak nad całością, ale przejdźmy sobie po kolei. Po kolei. Wejdźmy sobie do Home'a. To jest taki startowy, on co dziesięć minut, że tak powiem, przechodzi na ten tryb startowy. Mamy tutaj temperaturę w domu, czyli salon, łazienka na parterze, antresola i Tymciusiowice to jest pomieszczenie, to jest pokój mojego syna, sypialnia. Mamy zakładkę energia, gdzie mamy mikroinwertery, czyli teraz tysiąc trzysta watów i P V w D I, port P V jeden to jest dwieście pięćdziesiąt trzy waty. Mamy też godzinę dziesiątą w październiku, więc wiadomo, nie ma tej produkcji za dużej. Obciążenie domu, czyli pełen load. Teraz dom zużywa półtorej kilowata energii, a energia kupiona od Taurona dzisiaj to jest trzynaście kilowatów. Tu też dołożyłem sobie kamerki. Mamy też temperaturę zewnętrzną, wilgotność na zewnątrz oraz zbiornik C W U, czyli trzydzieści dziewięć stopni jest teraz na C W U. Mamy tutaj też szybką konfigurację, szybkie odpalanie rekuperatora. Widzę, że znowu Compit ma problem, ale to jest normalne. Informacja o lokalizacji, czy jestem w domu, czy poza domem, tak samo żona i szybkie wietrzenie. Jeśli chodzi o sam parter, w zakładce parter mamy taką drobną wizualizację, tam powstała jakieś parę lat temu i tak, że tak parę, no dosłownie parę, bo dwa. I tak sobie została. E, oczywiście wszystko na tej mapie, co widzimy, jest e, aktywne. Czujki na bieżąco pokazują, e, biuro, salon. E, z takich przycisków, jakie tutaj mamy, to jest oświetlenie, włącz wszystko, wyłącz wszystko, e, włącz ogród, wyłącz ogród, e, rolety, każda roleta po kolei, zamykanie i otwieranie e, wszystkiego, e, no i oświetlenie przed domem. Stan magazynu to jest czterdzieści trzy procent, ale teraz magazyn jest przełączony w trybie, w tryb zimowy i tu sobie trzymiemy znowu napięcie na poziomie pięćdziesiąt dwa i pół wolta, żeby nie spadało poniżej tego.
Jeśli chodzi o piętro, no to mamy oddzielną wizualizację, oczywiście całe oświetlenie, podstawowe temperatury, mimo tego, aha, tutaj się nie wyświetlają podstawowe temperatury na mapie i tutaj widzę, a są na biało, widzicie, no muszę zmienić czcionkę, bo tu jest, tu powinna się pokazywać temperatura i wilgotność i tu temperatura i wilgotność, ale to jest do poprawy. Na piętrze mamy oddzielny dashboard, mamy niewolnika, który wyłapał błąd, bo nie trafił sobie w stację niewolnik, to u mnie jest Roomba. Wchodzimy sobie w klimat i klimat dzieli nam się na ogrzewanie, wentylacja i klimatyzacja. W międzyczasie byłem sprawdzić, co się stało z tą rekuperacją i już wiem, dziś robiłem update do październikowej wersji Home Assistanta. No i tradycyjnie rekuperacja się wysyła, więc będę musiał sprawdzić logi i sobie ją naprawić ręcznie lub napisać do producenta, który naprawi to o, za jakiś czas. Dobra, w ogrzewaniu. W ogrzewaniu mamy tak, czy ogrzewanie jest włączone, czy jest tryb chłodzenia, temperatura zewnętrzna, pompa z podłogówek, czyli jeśli się świeci, to znaczy, że pracuje, ją wywołują też termostaty. Mamy e, pompę obiegową z C W U, żeby w kranach była od razu ciepła woda oraz źródło C O, źródło C W U. No niestety w tym przypadku jest to jeszcze puste, jak widzicie. Pozwolę sobie wrócić. E, źródło C W U. Tu mamy awaryjne grzanie z grzałki. Ono jest nieaktywne, bo to jest na wypadek, gdyby pompa ciepła miała awarię. Jeśli chodzi o termostaty, to każdy pokój, jeśli nie jest połączony z innym, to ma swój termostat. Przejdźmy jeszcze raz do klimatu. W klimacie mamy jeszcze wentylację. W wentylacji widzimy, rekuperator znowu sobie wyleciał, ze względu na to, że, że był ten update. Mamy przepustnicę recyrkulacyjną, oddzielnie sterowaną wentylację w piwnicy, przepustnicę w piwnicy, czyli dodatkowe sterowanie pomieszczeniami, wentylatory w łazience, wentylator wyciągowy taki potężny, kilowatowy, U V C, czyli taką dezynfekcję, można powiedzieć, rekuperacji oraz cały, cały nastaw, jeśli chodzi o odpalanie wietrzenia podczas, że tak powiem, wzrostu wilgotności. Na razie mamy wilgotność na poziomie, gdzie ten system nie zadziała.
Przejdźmy sobie z powrotem do klimatu. Mamy tutaj klimatyzację. W klimatyzacji mamy podstawowe informacje oraz kolejne termostaty, które się aktywują podczas spełnienia, podczas uruchomienia procesu chłodzenia. Ja wykorzystuję do chłodzenia podłogówki oraz dodatkowy taki czterdziestokilowatowy wymiennik, który możecie zobaczyć na innych filmach. Mamy tutaj też wygaśnięte encje ze względu na to, że była modyfikacja, był update i doszedłem do wniosku, że póki nie korzystam z klimatyzacji, nie modyfikuję tego, żebym wiedział, jak to działało. Mamy zakładkę pogoda, która nam pokazuje prognozę na kilka dni do przodu. E, mamy alarm. Tutaj możemy uruchomić alarm, możemy też ręcznie wywołać sygnalizację świetlną oraz e, syrenę. W piwnicy nie mamy za dużo encji. E, mamy podsta- podstawowe oświetlenie, e, sterowanie czujnikami, główny zawór wody, że możemy zamknąć wodę w domu, włączyć wodę w domu i mamy sterowanie akwarium, czyli aktualna temperatura, wykres i oświetlenie. Wszystko sobie działa z automatu. Jeśli chodzi o sam ogród, to na ogrodzie mamy tylko jeden reflektor na fotowoltaice z czujką. W samym garażu nie mamy nic, nie została ta encja stworzona. Natomiast w fotowoltaice mamy podstawowy wykres, czyli ile produkuje dana sekcja, jak wygląda magazyn, zużycie, a w multimediach przechodzi nam z automatu do Music Assistanta. I możemy sobie wybrać, w którym miejscu ma to być odtwarzane. No tego Wam nie będę pokazywał, ponieważ jeszcze to nie jest skonfigurowane. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego dashboardu, tego tabletu, dajcie znać w komentarzu. Jeśli podoba Wam się to, co robię, zostawcie jakiś komentarz lub uśmiech. Jeśli nie wiecie, co wprowadzić w komentarzu, dajcie uśmiech, ja Wam uśmiechem odpowiem. Zwiększa to moje zasięgi. A i jeszcze najważniejsze, zakładka kamery. No i tutaj są wpięte prawie wszystkie kamery. Na razie jeszcze się zastanawiam, jak zrobić, żeby było dobrze, czyli widzicie, kamery ładują się bardzo powoli, bo teraz to jest, że tak powiem, wymuszone załadowanie. Trzy wskoczyły, reszta jeszcze nie. Nie wiem, czy jest tu jakiś kłopot z komunikacją z, z rejestratorem od Hikvision. Jest to jeszcze opcja bardzo, bardzo testowa. Zobaczymy, jak to się rozwinie w przyszłości. Dobra, to by było wszystko i zapraszam na pozostałe filmy. Trzymta się, hej!